Proszę Państwa, jest to kolejna akcja krwiodawstwa zorganizowana przez pracowników Starostwa Powiatu Warszawskiego Zachodniego. W dniu dzisiejszym oddają krew zarówno pracownicy starostwa, jak też w dość znaczącej liczbie uczniowie szkoły imieniem Tony Halika, która sąsiaduje z budynkiem starostwa. Krew jest bardzo potrzebna do każdego zabiegu, każdej operacji i dzisiaj na pewno słyszymy często, iż jakieś tam zabiegi są przekładane ze względu na brak krwi. My Polacy mamy to do siebie, że gdy jest jakaś tragedia narodowa, wszyscy idziemy, oddajemy krew i wtedy czujemy się, że spełniliśmy ten obywatelski obowiązek, że pomogliśmy drugiemu człowiekowi. Natomiast tak naprawdę ta krew jest potrzebna codziennie i dzisiaj, chociaż jest wielu z nas przeziębionych, zakatarzonych, ta pogoda nie sprzyja zdrowiu, to również ta krew jest potrzebna i ci, co są zdrowi, powinni ją potrzebującym oddawać. Twoja krew ratuje życie. Dziękuję.